Witam Was, kochani, na podsumowaniu, które będzie zaraz po rutynowym wstępie, a na drugi dzień już ukażą się drogowskazy. Pozwólcie, że wyciągnę jedną kartę na to podsumowanie. I to, o czym chcę powiedzieć. Czekajcie, czekajcie. O właśnie, cesarz odwrócony i dwójeczka monet. Powiem Wam tak. Wybrałam piękne karty, przygotowałam się i jestem do końca nie w pełni zadowolona z tych czytań. One wyszły trochę inne i mam taką refleksję, że oglądając, robiąc tak jakby te czytania i przypominając sobie też tak, kiedy robiłam drogowskazy czy Osho, kiedy były programy, na przykład live'y, że tam troszeczkę, w ogóle chodzi o ten miesiąc cały, tak, że układając, robiąc takie czytania Osho dla znaków, tak, trochę bardziej chciałam takie ziemskie sprawy wyczytać, tak, i wtedy te Osho, jeżeli ktoś pamięta, kiedy kładłam dla kogoś tam na jakiś czas, który określaliście, to ono było takie bardziej ziemskie, takie bardziej pokazywało sprawy, a tu pewnie jakaś sprawa z jakąś panią, a tu pewnie jakaś sprawa finansowa, a tu pewnie jakaś sprawa z tym czy z tamtym związana, były takie bardziej namacalne. No z jednej strony rozumiem, bo to było dla konkretnej osoby i na krótszy tak zwany jakiś czas, czy na sprawę, to pokazywało pewien kontekst w codziennym życiu. Natomiast robiąc pewne czytania, dla mnie one są w pewnym kontekście takim ogólnym, kolektywnym, bardziej energia, mnie to bardziej interesuje, która się w jakieś tam wydarzenia ułoży, większe lub mniejsze. Natomiast to czytanie, tak jak zrobiłam te czytania też jest na maj, one zalecają spokój, takie nieporuszanie się. Wyobraźcie sobie, że zauważyłam, czasami często się zdarza, że wyciągam dwa razy pod rząd te same karty, które były w jakimś poprzednim rozkładzie, a mówię, o kurczę, chyba źle przetasowałam. Tak? I miałam taki dylemat, przetasowałam czy nie przetasowałam? No i wyobraźcie sobie, że tutaj ani razu mi się to nie trafiło. No kurczę. I zwróciłam też tak jakby na to uwagę, bo to jest jakieś coś innego troszeczkę w tym całym zjawisku, któremu się tutaj po prostu jakby przyglądamy. Wyciągnęłam fajne karty, tak, w ogóle piękne są i ta sepia tutaj do drogowskazów jest cudowna. Natomiast mój stan nawet energii nagrywania tak jakby tych czytań, to jest taki, mam wrażenie, taki ospały, tak te drogowskazy zawsze tak zwane kładą mi tam takie dynamiczne, takie aktywne i tego się spodziewałam teraz, a wręcz one jakby mnie nawet tak uspokajały. Ostatnie, wcześniejsze czytanie, chyba w tamtym miesiącu to było, czy może 2 miesiące temu, ten czas taki właśnie tych marzec, kwiecień, maj, tak? Marzec, kwiecień, ale no, czy luty to był być może jeszcze, tak?
To tak mówiłam, dobierałam, czułam, że tak powinnam. To ma tutaj ta energia, za którą podążamy, idziemy i to, i to, i masę określeń szukałam, tak? Potem ta energia, którą trzeba, nie wiem, tylko nie zwolnić, nie, broń Boże, i nie wygasić, tylko i szukałam masy określeń na miejsca, nawet w rozkładzie, tak? Na te nazwy. To tutaj zupełnie zadziało się coś innego, tak? Mnie samej brakowało tej energii, takiej aktywności, tego takiego pobudzenia, bo ja uwielbiam robić drogowskazy, bo one wydają mi się tak pożyteczne. Tam jest tyle po prostu tak zwanych uwag, a tutaj one były rzeczywiście takie w tej energii, które zrobiłam na maj, że to jest taki slow, takie flaki z olejem, taka rekonwalescencja, tak jakbyśmy leżeli, już nawet książki nie damy rady czytać, już prawie się zastanawiam, czy tam odleżyny się nie robią, tak? Już mamy dyskomfort z tego spokoju, z tego i chce się jakiejś aktywności, a tu nic, figa z makiem, tak? O. Że czekanie, no kiedy już coś się zadzieje, tak? Dosłownie i nic. One były po prostu tak zwanie inne. Po to, żeby coś innego zobaczyć, a w zasadzie zobaczyłam to, czego się po prostu tak zwanie nie spodziewałam. Dlatego, że znowu jest to, że nie widać pewnej namacalności, tak? Tylko jest takie za bardzo takie... Ja musiałam sama się przeważnie przy tych, to jest to coś, co robię, żeby się nie przy znakach nie doczytywać tak jakby konkretnych sytuacji, tylko energię, z których można wygenerować pewne sytuacje, bo on wtedy bardziej kolektywny będzie rezonował ze wszystkimi. Bo jak nazwę coś, to jest ta sama energia, nazwę tak, tak, no to czwarta osoba jeszcze z nią nie rezonuje, bo nie rozpozna tej energii, a być może jest tylko obserwatorem danego zjawiska, bo nie uczestniczy, ale obserwuje takie zjawisko gdzieś, tak? O. I chociaż już dzisiaj niewiele osób w jakiś tam sposób cokolwiek do mnie ma z tego po prostu powodu. A mnie to nie spotkało, a u mnie to nie. Tak? Ale potem się okazuje, ale słyszała pani, tak? Że to ktoś po prostu, ktoś, a tak, o takiej sytuacji to słyszałam. No to było w życiu, tak? Tylko było z opcji obserwatora. Reakcja, osąd, jaki się wydało, to też jest zaistnienie w życiu jakiejś sytuacji. A tutaj generalnie powiem wam, gdybym miała powiedzieć tak, o, chciałam nagrać ten drogowskazy, to i to, to takie wskazówki tak zwanie wyszły, ale one tak jakby do drogowskazów, do żywotności, do dynamiki życia nijak się trochę mają. Wszystko są tak jakby wewnętrzne, głębsze jakieś procesy, tak jakby w tym momencie jakiegoś zamyślenia, jakiegoś nic nie robienia, tak? Rzeczywiście tak jakby w tym, że coś się po prostu u człowieka dzieje, trzeba zwolnić, bardziej zobaczyć, przez lupę przejrzeć się, albo przez dwie pary okularów, tak? Które mam jedne tu, a drugie na nosie, tak? O.
Jest coś bardzo specyficznego, jeśli chodzi właśnie o ten maj. Wiem też, że coś się zaraz w byku coś się zaczyna nowego tak zwanie dziać. Materia, wyjście, ale myślę sobie, Boże kochany, nadal tak zwanie, czy myślę, Boże, zrobię, czy to nie wiem, nie. Nie ma co robić tutaj tak jakby czytania na to, tak? No dlaczego? Ano właśnie dlatego, że tutaj tak jakby to już się wszystko wydarzyło. To teraz będziemy tylko leżeli w tej takim odpoczywaniu i teraz musimy się pogodzić, zobaczyć, sprawdzić, co my mamy. To tak jakbyśmy poszli, poszaleli troszkę, nie popatrzyli, ile z karty nam schodziło, ile gotówki żeśmy wytrzepali jeszcze tam różnych zaskórniaczków. No a teraz trzeba przejrzeć, co jest. I można się zdziwić, tak? O. Ułożyć w pewnych sytuacjach. O, i zrozumieć, dlaczego tak jest. To w sprawach, które dotyczą właśnie materii. I wtedy, no i teraz zobaczę, co ja z tym mogę zrobić. I czy teraz tak żałuję, czy nie żałuję pewnych wyborów, tak? Zakupów życiowych też, tak? Czy pewnego ułożenia, czy podjętych po prostu decyzji, do pewnych zobowiązań, tak? I jakie mamy dalej możliwości. No i nadal tak jakby to jest taka wielka niby rzecz, a to jest tylko takie podsumowanie, zdanie sobie po prostu tak zwanej sprawy i to jeszcze dzięki Bogu, bo będzie można takie właśnie w tym momencie, kiedy właśnie to zaniosło tak jakby też ta majówka, taki spokój też, tak? Że wszystkie aktywności <laughs> będą, myślę, że wiele konfliktów ludzi w maju ominie, właśnie dlatego, że ludziom się po prostu nawet nie będzie chciało, tak? Nawet kłócić się nie będzie chciało, tak? Nawet wyjść, będzie łatwiej znieść pewne po prostu tak zwane sytuacje, rzeczy. Niektórzy będą to odbierali jako taką opcję otępienia, albo nie można czegoś załatwić, albo czegoś zrobić. Nie śpieszmy się, bo to wszystko jest właśnie po to. A maj to jest piątka też, tak? O! Czyli to są energie aktywności, działania czegoś, ale bardziej one będą się działy we wnętrzu i bardziej będą takie z tą energią, która jest w piątce, zwłaszcza na początku buławowej, w każdej piątce, tak? Bo ona mówi o konfrontacjach. Piątki to zawsze też inni ludzie, aktywne sytuacje, aktywności, które też w danym momencie, piątka buławowa to bardzo fajnie pokazuje, zwłaszcza w tych kartach, gdzie ci ludzie obijają się tymi pałeczkami, nie wiadomo czy na żarty, czy nie. Ale jest taka karta, na pewno nie w tej talii, w innej, gdzie jest pokazane, że jesteśmy drzewem, tak? I raczej tutaj chodzi o to, tak zwanie będziemy tak żyć w maju, że jesteśmy tym drzewem i tam jesteśmy w pięciu nas samych, tak? Z jednego pnia i się tam obijamy jak te gałęzie same, tak? Dlatego do jednego właśnie z czytań na ten miesiąc wzięłam właśnie Arcus Arcanum, bo tu jest pewnego rodzaju taka dualność pokazana, tak? O, bardzo mocna. Taki podział jakby, tak? I konfrontowanie do jednego, ona ma taką po prostu energię, tak? I większość kart w jakiś tam sposób jest konfrontacyjna, tak jakby z dwoma Z ogniskowaniami jakimiś. O. No coś niesamowitego powiem Wam i jakkolwiek spodziewałam się czegoś innego, tak jakby w tych czytaniach, dla mnie on jest taki, aż mnie po prostu prawie zamuliło. Myślę, nie ma tak, mam taką ochotę z czymś. I nawet taki ten głos taki zniżony i nawet tutaj sąsiad wiercić coś zaczął, nie siedzi za biurkiem przez ścianę ze mną, ale my na co dzień aż tak się nie słyszymy. I tak myślę, że to by mnie tak pobudziło, żeby nawet głośniej mówić jakoś, czy tak po prostu jakby powiedzieć, bo ja nie mam problemu z tym, że on tam siedzi i pewnie coś tam pewnie słyszy, tak? Więc generalnie tak jakby, i to się nie udawało. Teraz jak to nagrywam, tak, to zupełnie tak jakby inaczej, mam inną tak zwaną energetykę, tak? O, nawet mało tego, słuchajcie, mam taką energię takiego, no tak ładnie kwiatki, akurat bezek mam piękny, mąż mój przywiózł przez 3 dni wolne, jak jeździł teraz na ryby, wziął się długiego weekendu, codziennie przywoził mi piękne bzy, specjalnie musiał troszeczkę dalej jechać, tak jakby po nie. I ten świeczniczek taki piękny, pożyczony jest od Madzi, żeby już nie dokupować i nie zagracać się różnymi opcjami. I tak zwanie jestem ciekawość, odczekałam, chociaż myślałam, że zrobię te czytania jutro lub pojutrze, bo wtedy przyjdą karty do mnie jeszcze jedne, ale myślę, nie nagram teraz, bo czuję, że coś się dzieje. No i nie wiem, zobaczę, może jeszcze jedne drogowskazy nakręcimy. Nie wiem, po prostu jest taka energia, aż po prostu tak zwanie nie kusi, tak? O. Mhm. Taka zwyczajna, no właśnie, zwyczajność, tak? Że nic się takiego nie zadziało, właśnie taki spokój, tak? O. A czego brakowało mi? Czego się <laughs> spodziewałam? Czego mi brakowało? O, pewnego porównania, większych różnic w świadomości, czegoś więcej. Na co dostałam, jak to widzę? Kreatywność. I a propos, słuchajcie, tej kreatywności, tak zwanie, to jest taka energia, którą, pamiętacie, nawet ostatnio czytając jakieś Osho, miałam taką wątpliwość. Mówię, kurczę, ta kreatywność, nie mogę sobie przypomnieć, co ona znaczyła. No większość wiem. Przypominam coś o kubkach, coś o tym, o tamtym. Za Boga nie mogłam. Wśród notatek swoich, przyznam wam się szczerze, szukałam, co, jak ona się objawiła, bo ja pamiętam coś z tą kartą, co mówiłam i nic. I generalnie, ewidentnie ona teraz, już bo przerobiłam jeszcze raz na nowo Osho, tak, przez tydzień, a ponieważ mam tak zwanie ponad, a mam dużo, dzięki Bogu mam materiał w jakiś tam sposób, tak jakby na to, znam te karty, natomiast one zaczęły pokazywać coś innego. To karty zaczęły pokazywać, że wszystko się dzieje w odpowiednim miejscu, nie czasie i cały czas poddaje się pewnym zmianom. Czyli tak jakby nowy wymiar, nowe znaczenie tak jakby tej karcie, żeby czemuś zapobiec.
To jest taka karta, która pokazuje, Boże, że dzięki Bogu ktoś, ta najbardziej była wyrazista, tak? I jeszcze parę takich sytuacji, gdzie zadziało się coś, że dotrwać do właściwego momentu, do tej ostatniej chwili tego, gdzie może nawet jeżeli coś się tak zwanie rozkraczy, tak? Czy tak jak tutaj wydarzyło się coś, no namacalna sytuacja życiowa, kreatywność, taka fajna karta, och, jak będzie pozytywnie, tak? No ale taka ranga, powaga tego, tak? O. Taki jest ten miesiąc. Nawet teraz rozumiem, dlaczego zrobiłam czytanie na ten filmik, który jest w tej chwili w tych przedpremierowych zasobach, bo nie wiem, czy go puścić tak zwanie w górę, że mi coś nie pasowało, coś, co się wydarzyło w tej pełni w Skorpionie. Zajrzeć tam jeszcze raz, pogrzebać się w tym, tak? Co tam mogło mi umknąć, innym umknąć, a tym, którym nie umknęło, co jest dalej. Potem ja do tego dograłam jeszcze jedną część sobie, siedząc tam w pokoju. No dlaczego to dograłam? No bo musiałam po prostu podrążyć. Bo to ja tak zresztą mam, tak? Albo tamte wydawało mi się takie miałkie, miałkie. Tak jakby właśnie ze środkiem jakimś przeciwbólowym, jakby w takim śnięciu. Teraz to dopiero widzę, tak? Że zrobiłam to drugie, żeby... A gdzie ta soczystość, gdzie ta wyrazistość, którą ja zawsze czuję, kładąc karty? Że dla mnie jest takie czytanie, takie, tylko dla mnie to są prawdziwe, żywe sytuacje. Masę konkretnych sytuacji życiowych, w których ja czułam ten ból, ten dylemat ludzi, tą beznadzieję też, tak? Tę nadzieję znowu też, tak? To tak i wszystko to, co dla mnie jest takie namacalne, tak? Jak widzę wieża Boga, wieża Boga, z czymś trzeba myśleć pozytywnie, wyobrażać sobie dobry. Dla mnie to jest kurwa. Człowiek nie da rady się podnieść wtedy czasami, tak? Jest tego, plusy są potem, ale w tym momencie ja wiem, że to może być po prostu dla niektórych w różnych sytuacjach, zależy kto co pyta, prawie tragedią życiową. Ja to rozumiem, bo ona jest dla mnie żywa, ta sytuacja. Przez tyle lat i przez tylu ludzi, którzy się przewinęli poprzez moje karty i ich los między moimi dłońmi, tak? Także zapraszam Was tak zwanie do tych czytań. Mam nadzieję, że nie wydadzą Wam się takie miałkie, mało wyraziste i czymś, bo to jest taka specyfika, tak? Ewidentnie po prostu zobaczymy za jakiś czas, może jeszcze raz po prostu zrobię w tym miesiącu tak zwane drogowskazy. To jest taki czas, którego ja, bo się zdarza raz na ileś lat. Ja jestem bardzo mocno tak zwanie ciekawa, nawet tego, co w tym byku się tak zwanie zacznie dziać. Mało tego, tak jak wspominałam w którymś z tych filmików, to, czego tak nie bardzo chce mi się robić, bo to takie nie ma sensu troszeczkę, takie zwanie dla mnie, w tych kolektywnych czytaniach, które ja zrobiłam na poprzednim kanale, zresztą w którymś z tych filmików opowiadałam, czyli miłość, praca, finanse i tam te takie duże filmiki robiłam, bardzo dużo ludzi to wtedy oglądało, jak na pierwsze dwa po 700 ileś osób. Na pierwsze jak się robi, to z reguły tak zwanie, no pewnie gdybym to robiła co miesiąc, to w jakiś tam sposób bym, ale one dla mnie takie, no Dla ogólnego znaku takie nie do końca są, więc myślę sobie, kurde, ale zrobiłabym to i zapowiadam, że pewnie w końcu to zrobię. Kiedy coś minie jakiś tak zwany czas, już wejdą jakby te zmiany się zahaczą, to tak zwanie przeczytamy kolektywnie programy, które się zmieniły najbardziej. Każdy znak jakie programy przepracował, tak? Co nowego weszło, tak? Jakie cechy z tego kolektywu znaku wygasły, też właśnie w dziedzinie uczuć, w dziedzinie pracy, finansów i zdrowia, tak? Co, ale tak zwanie kolektywnie. I później będzie ten czas, tak jakby tu już jest pomysł od Joli, żeby zrobić tę wybierz kartę z tymi programami. Może to będzie fajna rzecz, może live jeszcze oprócz tego jeszcze jakiś zrobimy, bo chcę mi się w ogóle zrobić live'a, ale pracuję nad tym, pracuję i mam to na uwadze. Natomiast tak to wygląda na ten czas. Także życzę miłego oglądania, mam nadzieję, że się nie znudzicie, nie powiecie matko, bo też będąc w takim stanie takiego właśnie jeszcze trochę rozleniwienia albo takiej aktywności, którą musimy wykrzesać z siebie w pracy, czy w działaniach na co dzień, jednocześnie w środku coś takiego spało w nas, jakaś część nas, wszystkich, a to ciało boli, to czy się tak rozciągnąć, czy wyciągnąć, wiecie, jak ziewająco. I teraz jeszcze jak przeczytacie coś takiego, to powiecie, idź baba w dupę, <laughs> przepraszam za to określenie. Ach, nie wiem, kochani moi, co to w ogóle po prostu bardzo specyficzny czas jest, tak? Bardzo specyficzny. O ile przy tym działo się, działo się, działo się, że już ludzie mieli po kokardę, to teraz jest taki spokój, takie wyciszenie, jakby ludzie byli na głupim jasiu takim, wiecie, przed operacją albo już po operacji jeszcze to wszystko działa, tak zwanie, potem tak dojdzie do siebie, ale już to co najgorsze, to już tak jakby się przedzieje, a potem mamy wstać już i się pionizować tak jakby do życia, do nowych realiów, tak jakby w nowej tak zwanie sposobie aktywności, z nowym zasięgiem czy zakresem ruchomości naszego tak jakby ciała i życia naszego, tak? O, i różnych sytuacji życiowych. Także życzę Wam wspaniałego, wspaniałego maja, bo mimo wszystko on da odpocząć tak zwanie ciało, bo gdzieś samo się jakby rozluźniało, samo relaksowało. Czyli nawet te piosenki takie, wiecie, pobudzające do życia, to mogło też Was w jakiś tam sposób nawet nudzić, tak? Czy denerwować, tak? O, taki czas bardziej dla kontemplacji, bardziej dla spokoju. To jest taka, no tak, taki po prostu czas. Bardzo mocno tego potrzebujemy i już mnie kusi. A czemu my, dlaczego my tego potrzebujemy, tak? Kurczę, i wyciągnę na to kartę, choćby nie wiem co, dlaczego tego potrzebujemy. A no właśnie, zobaczcie. Tak? A no właśnie. Mhm. Tak? Żeby się nie pogubić w tym, tak? Żeby nie wiedzieć, jednak słuchajcie, Przenajświętsze istnienie Bóg i to wszystko, co się dzieje, jest bardzo mądre i zna nas jako ludzi, bardzo, bardzo nas kocha. To skoro daje nam coś po prostu takiego w tak trudnym czasie dla maja, dla tak intensywnego po prostu tak zwanie miesiąca, tak? Ach, A z drugiej strony właśnie tej aktywności, temu wszystkiemu, być może zawsze maje były takie, a tutaj trzeba, żeby się nie przedźwignąć, nie przeciążyć, bo dużo będzie się działo i najpierw przeżyć to ułożyć w naszym wnętrzu, albo potrzebujemy właśnie przy tych zmianach takiego znieczulenia, spokoju. Majowe się zaczyna, tak? Dobrze, kłaniam Wam się pięknie, życzę wszystkiego dobrego i tak mam niedosyt i jakieś takie no, flaki z olejem, w ogóle to nie w mojej naturze. Takie czytanie, takie właśnie jak film relaksacyjny, pogdybanie, takie, no bo też wszystko tak jakby się działo właśnie. I nie bez kozery, słuchajcie, czekam na bardzo specyficzne też tak jakby karty, tak? O. Ech. Właśnie tego wnętrza. No ale o tym za jakiś czas. Kłaniam się pięknie, życzę miłego oglądania po tych dwóch filmach, bo nie obejrzycie tego, tak? I potem powiecie, Boże, co tam takie flaki z olejem. Wiecie, to jest takie... Tulę was do serca. Wszystkich razem i każdego z osobna, jeśli sobie tego życzę.